Cześć, siemaneczko, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Bracia Rolnicy. Ze mną jest Hubercik oczywiście.
Siemano.
I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie siać. Rzepak sobie zasialiśmy. Chyba bodajże poza odcinkiem.
Mhm.
Ale z racji tego, że chyba rzepak był niedawno, no to... Znaczy no niedawno, w sensie bliżej niż soja. No to postanowiliśmy sobie zadziałać z naszą jakże piękną maszyną. Sorry, nie nasze pole, jaką jest Valtra i siewniczek Mazurek. Będziemy musieli sobie oczywiście, że zmienić i dostosować parametry do... A, bo ja mam wszystko na pierdziel porobione. Nie no, oczywiście, że żartuję. GPS-a sobie w miarę ustawiam, żeby było dobrze. Kurna, gdzie my mamy pole? Nie no, to jest to pole. Dobra.
Co ty nie wiesz, które pola mamy?
Kurna, Andrzej, nie denerwuj się. V. B, nie wiem po co, ale okej. Jest B. No i co? Jedymy. Mamy, jak widzicie, mamy na koncie 198 tysięcy i to bez kredytu. I już wam wyjaśniam, widzowie. Otóż sprzedaliśmy sobie mleko, sprzedaliśmy sobie wełnę ciutkę, sprzedaliśmy sobie również jakieś, powiedzmy, słomę.
Wszystko sprzedaliśmy. Słomę, mleko, chyba pszenicę mieliśmy, tak?
Tak, pszenicę też sprzedaliśmy, ale nie dało nam tyle kasy, co byśmy mogli, powiedzmy, mieć aż taką kwotę, dlatego mamy wszystko posprzedawane, co mogliśmy, tak? A żeby spłacić kredyt i żeby też mieć, powiedzmy, później w miarę dużo kasy na nowe gospodarstwo, które po zakupie i tak będziemy musieli, powiedzmy, upiększyć, więc to, że wjedziemy sobie na gospodarstwo, znaczy kupimy gospodarstwo, to nie znaczy, że będziemy mieli takie ładne od razu. O kurna, wysiadłem z traktora.
<laughs>
Mimo że to jest 198 tysięcy, no to i tak powiedzmy po tych dopiero żniwach będziemy mieli na tyle kasy, żeby można było ewentualnie zakupić. Chyba że wcześniej będzie jeszcze zakup pola. Dlaczego zakup pola, spytacie? Oczywiście musimy mieć na uwadze nasze zwierzęta, krowy i owce, które no potrzebują jakby trawy czy siana, tak? Siana powiedzmy dla naszych owieczek, a znowu siana też potrzebujemy do TMR-u. Oczywiście możemy sobie kupić, co czasami no, jest przydatne u nas na serii. Nie musimy się cały czas powiedzmy męczyć, że o kurde, już przerobiliśmy pola, a nie mamy tego, a nie mamy tego. Więc na chwilę obecną mamy zakupione bodajże 30 tysięcy litrów, nie, 32 chyba tysiące litrów siana ze sklepu. Tak powiedzmy, żeby starczyło, tak kupiłem w kostkach, więc ułożyłem sobie i jakoś nam to nie przeszkadza, tak. No wiadomo, że jeżeli będziemy mieli nowe gospodarstwo, to potrzeba też większe pola. A jak trzeba większe pola, no to trzeba jakoś to poogarniać wszystko. Dlatego myślę, że na samym wstępie trzeba kupić pole numer bodajże pole 25. Pole 25 jest no chyba najbardziej rozsądnym zakupem, ponieważ ma tam chyba bodajże 3 hektary. A ajajaj, nie włączyłem silnika. A będzie nam przydawało się z tego względu, że nasze maszyny będą mogły już robić na jakichś sobie większych połaciach, powiedzmy tak. Czy będziemy chcieli sobie mieć, co będziemy chcieli mieć? Będziemy sobie chcieli mieć większy siewnik, czy będziemy sobie chcieli mieć nawet siewnik tam z kultywatorem, no to nie będzie nam to jakby robiło problemu. Czy nawet większe kombajny, tak? No bo też robienie tymi mniejszymi jakby kombajnami czy traktorami może nie jest męczące, ale jest ta chęć powiedzmy posiadania lepszych maszyn, tak? Że o, zajebiście, już 400 koni, 19 cali felga, nie? No żartujemy. 19 cali felga to nie przy tych maszynach naszych.
Dobra, opuśćmy i jedźmy. Siewniki na chwilę obecną myślę, że zostaną, mimo że powiedzmy mamy w planach zakup siewnika z kultywatorem, ale jest jedno ale, potrzebujemy również do tego pola na łąkę, więc najpierw jest zakup pola i jeszcze w międzyczasie musimy powiedzmy przebudowanie jakby tej naszej nowej gospodarki, przykładowo dodanie powiedzmy jakiejś, nie to że tekstury, no u nas po prostu by się w realu wykostkowało powiedzmy jakąś powierzchnię, więc trzeba wykostkować, trzeba również jakieś powiedzmy elementy pousuwać, czy nawet jeżeli by się fajnie to rozbudowało, no to trzeba by było również dobudować silosy, a nawet jeżeli starczyłoby, kurczę, jeżeli starczyłoby na tyle miejsca, to chciałbym jeszcze mieć dodatkowe owce, a później te owce, które są tutaj, po prostu je, nie wiem, zburzyć i przenieść do naszej nowej gospodarki praktycznie. Chyba że znajdziemy jakiś, powiedzmy, mod na większą liczbę owiec, to znowu jest to, powiedzmy, zbyt OP. Mimo wszystko dla naszej jakby gospodarki, z tego względu, iż kasa na owcach jest taką, powiedzmy, kasą rezerwową, z której po jakimś czasie macie naprawdę bardzo dużo kasy. Nieprawdaż, Hubercik?
No.
Dlatego będziemy kupować pole, żeby powiedzmy sobie oddać te nasze łąki. Co prawda więcej kasy dostaniemy ze zboża, ale mamy też ze zwierząt nawozy, więc to powiedzmy tak reasumuje się. Ładnie to nazwać, kurna. Polyglota ze mnie. Czy jakiś tam inny. O, już mamy, znaczy dopiero mamy 9. minutę odcinka. A do zasienia nam jeszcze zostały pola 4, bodajże 7, coś takiego. 4, 7, 4, 6. Gdyż mamy tam na nich, oczywiście, że mamy
Nic.
Nie, no nie mamy, co ja pierdzielę. Sorry widzowie. Zamotałem się. Nie mamy tam nic zasianego, ponieważ przeoraliśmy to na ostatnim odcinku. Tak, ostatnim chyba. Tak, na ostatnim odcinku bodajże 4 zestawy były.
3, 2 albo 3 zestawy.
4.
Znaczy 4 na całym odcinku, ale na tym polu to chyba 3.
Najprawdopodobniej chyba tak, bo New Holland chyba nie robi.
New Holland, nie wiem, na pewno był Massey, na pewno była Valtra i chyba Deutz. New Holland robił inny.
No Deutz musiał być <laughs> najwięcej koni ma oczywiście. Ale Valtra czy Massey na pewno będą ulepszone. To nie podlega, powiedzmy, jakimś innym faktom. Chyba że ewentualnie dokupimy jakiegoś traktorka, powiedzmy, takiego wysokokoniowego i będziemy mogli wtedy sobie pracować takimi, powiedzmy, no, dużymi już maszynami, ale nie na naszych polach. Dlatego Valtra fajna jest, bo jest krótka, znaczy no krótka. Na tyle jest mała, że nie przeszkadza nam to jakby w jeździe po gospodarstwie. A propos mapy osady widzowie, ogólnie mamy problem z małym jakby zbiornikiem na gnojówkę, na mleko. Wiadomo, że w realu no to mleko, powiedzmy, jest odbierane praktycznie codziennie albo do tygodnia maksymalnie, bo procedury. Ja tam z biologii nigdy dobry jakoś bardzo nie byłem, no ale każdy, kto mieszkał oczywiście na roli, wie, że po jakimś czasie no, mleko, które jest powiedzmy od razu odebrane do krowy, a nie jest powiedzmy przetworzone, no nie może postać długo. I zawsze to mleko jakby jest zabierane, tak? Powiedzmy dwa razy, co 2 dni, co 3 dni jeździ beczka, która zbiera mleko. No i w zależności od ceny, powiedzmy, za litr, no to tyle dostajemy, powiedzmy, pieniędzy. W farmingu, no to jest to niby fajne, niby nie, no bo z jednej strony powinniśmy, powiedzmy, co miesiąc sprzedawać to mleko, z drugiej strony jednak tego mleka jest na tyle, że dopiero po 2 latach dopiero powiedzmy mamy tyle mleka, co w realu byśmy mieli.
No, chodzi o to, że mleko jest takie, że po prostu mamy 2000 litrów tylko. A to się nie opłaca sprzedawać.
Tak, cenowo niezbyt, w realu ok, bo to byłby fajny zastrzyk kaski w realu, no ale na farminga i na takie duże gospodarstwo, no to takie zagrywki nierealne są powiedzmy na porządku dziennym, tak.
To jest 40 krów aż, więc to jest sporo.
40 krów, a
O, masę wybiło 50 motogodzin.
walczę zaraz 40 wybije. Dobra, zaczniemy siać. Pole 4748, to oczywiście do mnie dojedziesz, nie?
Te.
Dobra, linię sobie odpalimy. Enda. Poprzesuwamy trochę. Tak, dobra. Nie wyciągałem dzisiaj Deutza, gdyż nie potrzebujemy aż takiego nadmiaru mocy. Oczywiście. W ogóle poopowiadaj, panie Huberciku, coś ciekawego, a nie siedzisz na dupie.
A co mam opowiadać? Siedzę na dupie, sieję i słucham muzyki.
No właśnie. A ja tutaj staram się. Oczywiście zachęcam was, widzowie, do subskrybowania i lajkowania.
Zostawcie łapkę w górę!
Bo kto ogląda bez lajka, ma... No właśnie. Dokończcie.
Co? Nic nie mówiłem.
Co?
Nic nie mówiłem.
No właśnie, masz mówić, człowieku. Ja tutaj widzom wszystko mówię.
Czemu? To mów ty.
Ja mam wszystko mówić. A myślisz, że moje gardło jest ze stali?
Tak.
Byś poopowiadał o nowej gospodarce, a nie.
O, zanim ta gospodarka będzie, to nie wiem. Czy w ogóle będzie.
A! Jeszcze dodatkowym zakupem będzie oczywiście ładowarka teleskopowa.
No raczej tak.
Gdyż iż niestety potrzebujemy jej aż na tyle, że chyba że weźmiemy ładowarkę kupimy, ale to ładowarka za 200 tysięcy jest ogromnym wyzwaniem. Ogromnym. Kupować ładowarkę za 100 tysięcy i ładować 4 tony na raz. To nie wiem, 3,5 w sumie.
Parę najlepiej kupić.
Co?
Parę najlepiej kupić. Ja już bym wolał szczerze koparę od razu kupić, tylko to też jest trochę wydatek. Kończyłem.
To dobrze.
Dobrze. Jadę do Cyby.
Dobra, na chwilę GPS-a, bo Boże, nie GPS, tylko pracownika odpaliłem. Ale chciałbym widzom oczywiście pokazać, o co mi chodzi. Mianowicie ładowarkę czołową kupować nam się no, nie opłaca, chyba że tam za 30 tysięcy byśmy <laughs> chcieli, nie wiem, do samych bel. Do...
Ta, oby nie belek.
Co?
To nawet do belek się nie nadaje.
Nie no, chyba by się nadało w sumie. No, taki klasik oczywiście, <laughs> że jest ładny, no ale nie mamy kierownicy, tak? Dlatego przegubowej maszyny nie chcielibyśmy korzystać. Wiadomo, że tutaj duże maszyny no to są inne sprawy oczywiście, ale mała maszyna przegubowa nie siedzi nam, nie siedzi, po prostu nie siedzi.
Nie siedzi na mnie.
Musielibyśmy oczywiście w ustawieniach grzebać i w ogóle, żeby to w miarę jako tako pracować.
Zejdź ze mnie.
Kupowanie takiej ładowarki kołowej jest bardzo dobrym pomysłem, ale znowu podczepienie łyżki do niej już niezbyt.
Do jakiej ładowarki czołowej?
Dobrze się.
Do kołowej.
No kołowej mówiłem, a jak ty słuchasz. Będziemy oczywiście kiedyś chcieli zakupić tą ładowarkę. Też jest to <laughs> niestety najlepsza ładowarka, jaka w ogóle powstała na modyfikacjach. Z tego względu, że już wam pokazuję, przechodzimy do zakładki Narzędzia ładowarki kołowej. I co mamy?
Gówno.
Łyżkę 12,5 tysiąca litrów. Jest to mało czy dużo? No oczywiście, że jest to dużo.
Kurczę.
A do ładowania powiedzmy jakiejś powiedzmy części, nawet nie wiem, czy byśmy chcieli załadować sobie ziemniaki, chociaż ziemniaków raczej nie będziemy mieli, ale powiedzmy buraki, tak? Chcemy sobie buraki zasiać. Oczywiście trzeba je gdzieś zmagazynować, na przyczepach to trzymać.
No tak średnio.
No średnio. Dlatego powiedzmy, nawet tutaj mamy łyżkę 4000 litrów. Co nie zmienia faktu, no, że jest to jednak mało, tak? Tu wiadomo, no mało.
Jakie mało? To jest dużo. Nawet, nie, jak to było? To jest wystarczająco, nawet dużo bym powiedział.
<laughs> Mamy tutaj też także widły do kiszonki.
Pracownik zaraz za ciebie robotę skończy.
Mamy tu widły do kiszonki. Raczej nie powinienem skończyć. Mamy tu widły do kiszonki, które mają 8000 litrów. I one znowu by mogły już ewentualnie być do zwykłej jakby koparki. Czy ja wiem, czy pracownik zanim skończy?
Tak.
Ty się nie znasz. Ty nic nie wiesz. Kapibara i rasiątkowa. Dobra, weź tam ten dynks po prawej i zrób. A ja tu dokończę. Oczywiście siejesz soję.
Ale już tam to... Nie.
Czy ja... Jak nie?
No nie. Kukurydza.
Se łeb z kukurydzy.
<laughs> Dobra, już wszystko.
A tu z prawej strony też?
Wiesz, już to skończyłem.
Człowiek, o czym mowa? I o czym mowa, widzowie?
Myślę, że to by było w sumie na tyle. Mamy odcineczek zasiewów, mamy zasiane dwa rodzaje, powiedzmy, naszych...
Gościu UTB.
Kurna, jakie tu dziury. Mamy zasiane dwa rodzaje oczywiście zbóż. Mamy soję i mamy rzepak. Więc myślę, że widzimy się na zbiorach. Może i jednego, drugiego, zobaczymy.
Nie, raczej nie.
Zależy, czy powiedzmy będziemy nagrywali i zbiory rzepaku, i zbiory jakby soi, tak? To żeś stanął, kurna.
Popsuło się.
Jak żeś popsuł? Idioto. Dobra, dzięki wielkie widzowie, trzymajcie się, no i co? Siema!